Witajcie moi drodzy. Zaczynamy spływ kolejnym odcinkiem Krutyni. Za mną jest Jeziorko Białe. Płyniemy z miejscowości Bieńki do miejscowości Babięta. Za chwilę odpalę drona, pokażę Wam, jak wygląda z góry Jezioro Białe. Tutaj Madzia Wam macha. Także zapraszam wszystkich do oglądania. Mazury, cud natury. Do przepłynięcia mamy drugi etap szlaku Krutyni o długości około dziesięciu kilometrów. Zaczynamy w stanicy wodnej P T T K Bieńki na Jeziorze Białym. Po przepłynięciu niespełna kilometra należy poszukać na prawym brzegu jeziora ujścia strugi Dąbrówki, która doprowadzi nas nad śródleśne jezioro Gang. Aby odnaleźć ujście kolejnej strugi, na końcu jeziora należy wpłynąć w trzcinowisko, trzymając się lewego brzegu i płynąć w kierunku drewnianego mostu imienia Haliny Frąckowiak na leśnym dukcie. Na dwa kilometry przed miejscowością Babięta z prawej strony dopływa rzeczka Baba. Jest to największy dopływ Krutyni. Pływanie po tej rzece jest zabronione z uwagi na ostoję dzikiej przyrody. Dlatego należy trzymać się lewej strony. Wypłynęliśmy ze stanicy wodnej w Bieńkach. Jesteśmy na Jeziorze Białym. Przed chwilą widzieliście je z drona. Teraz szukamy rzeczki z prawej strony i powinniśmy z nią wpłynąć do drugiego jeziora, do jeziora Grand, zdaje się. Także za chwileczkę przebitki z naszej wyprawy kajakowej.
Moi drodzy, tu nie trzeba nic mówić. Tylko szum wiatru, plusk wody, od czasu do czasu świergot ptaków. I to jest to. Więc jeżeli jesteście z dużego miasta, macie stresującą pracę, przyjedźcie na Krutynię. Odstresować się. O, kłoda. I moi drodzy, wpłynęliśmy na kolejne jezioro, na jezioro Gant. Ciche, spokojne, położone wśród lasów. O, tam sobie wędkarz łowi. Później będzie okazja, to odpalę drona i pokażę wam z góry to jezioro.
Widzieliście, moi drodzy, jezioro Gant z góry. My teraz płyniemy na koniec jeziora do rzeczki. No i tą rzeczkę jakieś sześć kilometrów. Pokażę Wam później przebitki z tej rzeczki. Dopływamy do Babięt i tam będziemy kończyli swój spływ. Opuszczamy, moi drodzy, jezioro Gant. Teraz przez trzcinki pływamy do rzeczki. Zostało nam jeszcze do Babięt około sześć kilometrów. Także znowu pokażę Wam filmik. Bo co, co tutaj dużo można mówić. Jak jest taka wspaniała przyroda, cisza, nie ma za dużo kajakarzy. Także polecam Wam Bieńki, Babięta, ten szlaczek, który ma około dziesięć kilometrów i przepływa w zasadzie przez dwa nieduże jeziorka.
Dopłynęliśmy do przystani wodnej w Babiętach. Tam jeszcze kawałek dalej popłyniemy do mostu i za chwilę to będzie koniec naszej trasy spływowej na dzisiaj.
Ale
To już koniec naszego szlaku, moi drodzy. Dopłynęliśmy do miejscowości Babięta. Z tej miejscowości następny etap to jest Babięta Spychowo. Jeżeli interesuje Was ten temat, my płynęliśmy w zeszłym roku. Także na koniec pokażę Wam całą playlistę z, z etapów szlaku rzeki Krutynia. My zaraz wsiadamy w samochód i jedziemy dalej w głąb Mazur. Także jeszcze pokażemy Wam kilka, w następnych filmach kilka ciekawych miejsc. Także zapraszam Was również do oglądania. A tymczasem trzymajcie się. Na razie, hej.